Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks w serii Pancerny Atak. Yy, po takim kurczę troszkę mm, odstępie czasowym między poprzednim odcinkiem, bo ogólnie teraz tak będę wrzucał zazwyczaj co drugi dzień sobie będę nagrywał z wota jakąś powtórkę, żeby tak nie spamować codziennie. Eee, I tak troszeczkę zazwyczaj jest mi wygodniej. Trochę nagram, trochę odpocznę i takie tam sił. Dobra, w dzisiejszym filmiku przedstawię wam powtórkę e, gracza SzybaPytaJaguara. <laughs> To jest oczywiście stary S A S trzydzieści trzy dwanaście, jeśli dobrze pamiętam nick, z liczbami. E, no na pewno go znacie z kilku filmików, które mi podrzucę, podrzuci powtórkę, ja to wrzuciłem i może go kojarzycie z różnych tam powtórek. Kurczę, zaplątałem się teraz. E, tak więc doszła mnie smutna wiadomość, jaką jest sprzedaż jego konta. Podobno ją podobno sprzedał. Jak to naprawdę jest, nie wiem. Może oddał komuś, jakiemuś biedne dziecko prosiło go, daj mi pograć w to, spokojnie, spokojnie. Dobra, suchar na dzień dobry, tak więc gra teraz pod nickiem SzybaPytaJaguara, czy, gdzie pisze się szybka P T A Jaguara. No w sumie jakby się tak czytało P, ta, no to, to. E, samo się układa. Wyraz sam się układa. E, tak więc meczyk S U osiemdziesiąt pięć B, czyli to jest radziecki niszczyciel czwartego poziomu prowadzącego do takiej suki, jak jest, jaką jest osiemdziesiąt pięć czy S U sto, S U sto pięćdziesiąt dwa i tak dalej, i tak dalej. E, za S U sto pięćdziesiąt dwa filmik już był. To jest e, tak, na czwartym tierze ten osiemdziesiąt pięć B też jest fajny. Dobra, bo ja się sam plączę. E, radziecki niszczyciel czwartego poziomu, który jest naprawdę fajnie uzbrojony w działa. On ma fajny wybór dział. E, naprawdę niektóre są dosyć mocne. Ja tutaj widzę, że to jest, jest chyba wymaksowany S U osiemdziesiąt pięć B. E, zaraz zobaczymy. osiemdziesiąt pięć milimetrów, sto trzydzieści penetracji, sto sześćdziesiąt obrażeń na czwartym tierze. No słuchajcie, penetracja jest boska. Obrażenia też nie są wcale małe i widzę, że dosyć szybko ładuje. A widziałem na screenach, że załoga nie była na sto procent i chyba żadnych modów nie miał wpakowanych, więc no jak na czwarty tier, to słuchajcie, piąteczka wyjedzie, to tam gdzieś w krzaczkach można się schować i napierdalać w kolesia. Taki biedny K W to chyba raczej nie wyspotuje, chociaż w tym wocie różne rzeczy się dzieją, że spotter nie widzi, a K W wys-, wyspotuje, nie? No to jest obłęd jakiś.
Ale cóż, co się zrobi? Trzy fragi na koncie. Ogólny wynik jest fajny. Grał na koncie premium. Fragi ładnie nabił. Mnie dziwi tylko, że nie dostał medalu za fragi. Nie wiem, czy to jest ograniczenie tierowe, czy nie. Bo jeśli nie ma żadnego ograniczenia, to trochę jest dziwne. Chociaż z drugiej strony byłoby zbyt łatwo wtedy takie medale nabić na niższych tierach. Yy, damage, no jest taki, szczerze wam powiem, na poziomie. Aczkolwiek na takich niskich tierach nie zapominajmy, że wbić duży damage jest dosyć trudno, no bo jeżdżą tu piździki zazwyczaj, co mają dwieście trzysta H P, no to wiecie, nabić dużą ilość damage'a też jest dosyć ciężko. E, tutaj trzy fragi, w tym cztery strzały, z czego widzimy, że większość to jest po prostu dobijanek, no, no bo co innego na takich tierach. Meczyk dosyć szybko leci, trzysta obrażeń. Eee, no. Tak więc sto osiemdziesiąt pięć B jest naprawdę pod względem działu fajnie wyposażony. Mi się wydaje, że jest chyba nawet lepszy niż inne czołgi, na przykład amerykańskie czy francuskie. <laughs> Somuła, nie no, Somuła to jest pożal się Boże, to jest, tego nie powinno w ogóle być. Ale dobra, skupmy się na Su. Jeśli chodzi o pancerz, to ten Su niestety, ale to jest papierek spokojny. To jest tak delikatne, tak mięciutkie, że no nie ma bata, żeby nie weszło w Su. Ewentualnie może w jarzmo, jakby ktoś strzeli, no to za zero może by łyknął, ale zazwyczaj z Su, jeśli chodzi o przebicie, nie ma problemu. Tylko jest problem, <laughs> jeśli on was zobaczy i wa-, do was celuje. E, no to wtedy mamy malutki problem. Co tutaj w ogóle szyba pyta Jaguara robi? sześćset obrażeń prawie mam, cztery fragi. E, meczyk, no jak widzimy, no na niskich poziomach dosyć szybko lecą. Takie pięć minut, no to jest standardowa bitwa, szybko leci raz, dwa. Gra się na lajcie wygodnie, na minusy się zazwyczaj takie okropne nie wychodzi. Na plusy też nie. Exp też szybko nie leci, ale jest jakaś zazwyczaj taka frajda i nie ma czegoś takiego jak na wysokich tierach, że ojej, dostanę dwa gongi i już nie gram, bo mi się nie opłaca. Tutaj zazwyczaj się do końca gra. No, Matilda dostaje baty, na ślepo trafi go? Patrz, kurwa, trafił. osiemset, prawie dziewięćset damage, osiem strzałów. No, chociaż na ślepo nie policzył mi, więc pewnie jest powyżej dziewięciuset. pięć fragów na koncie. Oczywiście to nie jest jeszcze koniec bitwy. Marder, no kurde. <laughs> Szybko tego Mardera trafił. Kurde, czasem się tak zdarza, że jest coś takiego. W pośpiechu trafiony Marder, szósty frag na koncie, więc już specjalista jest jak w banku. No, zwykłe pestki. Spójrzmy, co on ma na odłamkowych. Na odłamkowych ma czterdzieści cztery penetracji, dwieście osiemdziesiąt obrażeń, więc no Tak, czwarte tiery może by obrażenia i dosyć dużo obrywało, ale trzecie na pewno łapie. Tutaj kurczę, nie trafił w Augusta, no ja go nazywam August, tego Panzer trzy A. Tak jakoś zamiast po, po co mówić Panzer trzy A, mówię August i wiadomo o co chodzi. sto sześćdziesiąt obrażeń, już jest tysiąc ponad. Strzał na ślepo, Arnold zabity. No szczerze widzicie, że na pewno dużo z was grało tymi radzieckimi maszynami na niższych poziomach. Ja sam grałem Su osiemdziesiąt pięć B, oczywiście w czasach, kiedy nie ogarniałem w ogóle, więc nie pamiętam już tego nawet. Tam byleby do następnego czołgu przejść. Eee, no, tak więc linia ogólnie tych ruskich niszczycieli chyba nie jest zła. Od samego początku mamy dosyć fajne działa. Eee, tak samo ten drugi tierowy i tak dalej. No, czy dostanie te czterdzieści? Chyba nie chce wyjechać. No i kurwa na hita. Te czterdzieści też jest dosyć groźne, bo ma haubicę, ale tutaj nie miał. No, dziewięć fragów na koncie, tysiąc trzysta obrażeń, nie licząc tych na ślepo, więc jakieś tysiąc czterysta by było. Eee, to była powtórka szyby Jaguara. <laughs> Szyba pyta Jaguara, no nie wierzę. Eee, I niestety, ale nie dostał tu żadnego, nie wiem, Radley Waters, coś takiego jest chyba do te fragi. No, tak więc mam nadzieję, że wam się powtórka będzie podobała z niskich tierów i zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć.